Boisz się odstawiania smoczka? Posłuchaj tego. Wiesz, najbardziej boję się odstawiania smoczka. No właśnie, już to przerabialiśmy. Też myślałam, że to będzie straszne i skomplikowane. I jak sobie poradziliście? No posłuchaliśmy mojej logopedki. I co Wam powiedziała? Że warto zacząć bardzo delikatnie, na przykład od delikatnego docinania smoczka. Docinania? Tak, zobacz, na tym filmie widać dokładnie, jak mama delikatnie obcina niemały trójkącik na czubeczku smoczka. Dziecko samodzielnie bierze smoczek, wkłada go do buzi, no i coś mu nie pasuje. Ten smoczek już nie daje takiego ukojenia jak wcześniej. I dziecko samodzielnie rezygnuje? U nas dokładnie tak było. Sam zrezygnował. No co ty? To takie proste? W naszej sytuacji się bardzo sprawdziło. I powiem Ci, że to było dużo łatwiejsze niż myślałam. Wiesz co, zdecydowanie wolałabym, żeby tak to się odbyło. No tak, ale nocki mogą być przez jakiś czas trochę trudne. Tego boję się najbardziej. Ale jeśli z mężem zmobilizujecie się razem i w nocy będziecie koić dziecko poprzez przytulanie, głaskanie, to na pewno Wam się uda. Dodałaś mi otuchy. Jakoś łatwiej mi sobie wyobrazić, że to się uda. Trzymam za Ciebie kciuki.